Jeszcze w połowie grudnia w filii M D K Podzwierzyniec odbył się wernisaż wystawy prac, których autorami są słuchacze Łańcuckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Podczas tegorocznych plenerów połączonych z warsztatami artyści, bo tak można ich nazwać, stworzyli piękne prace malarskie, fotograficzne oraz ikony.
Są to prace, które powstały na plenerze malarskim Letnie Inspiracje. Plener ten odbył się w dniach dwudziestego czwartego dwudziestego szóstego lipiec w Żudzie Królewskiej.
To jeden z plenerów, drugi natomiast odbył się w Olchowej w Bieszczadach oraz łańcuckiej restauracji Bogdanka. Uczestniczyło w nich ponad pięćdziesięciu słuchaczy Łańcuckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku z grupy malarskiej, fotograficznej i ikonopisania.
W sekcji malarskiej wyłonili się również pasjonaci, którzy swoje umiejętności i swoje zdolności przekładają właśnie na pisanie ikon. Pisanie ikon odbywa się u nas na uniwersytecie już trwa pięć lat. Doskonalimy ciągle nasze umiejętności w pisaniu tych ikon. Zresztą widać, bo co roku robimy tę wystawę właśnie i widać, jaki postęp jest tych prac.
W symbolicznym wernisażu wzięli udział burmistrz miasta Łańcuta, kierownik artystyczny M D K, kierownik filii, instruktor malarstwa oraz przedstawiciele Ł U T W. Plenery odbyły się dzięki wsparciu finansowemu burmistrza miasta Łańcuta oraz wojewody podkarpackiego w ramach konkursu ofert na realizację zadań z zakresu kultury na działania artystyczne i kulturalne. Projekt pod nazwą Świat wokół nas i Trzymaj formę i rozwijaj swoje pasje.